W sumie żyjemy w trudnych czasach. Wtedy było o wiele łatwiej. Wszyscy to byli prości ludzie w sumie. Nie tyle gdzieś tam otwierali Biblię, cytowali z Biblii, wyłuszczali. Później to był taki już czas, kiedy tam jeszcze dołączył Saul z Tarsu. On był już uczonym w piśmie, bardziej był w stanie wykładać, czy tam Apollos, czy inni. A tu początek są prości ludzie, którzy mówią tak, co Duch Święty im mówi, a więc w sumie mówią potężne prawdy, nie mając przed sobą Biblii, ale ją cytują, wypowiadają słowa z Biblii. I można było rozeznać tego działającego w nich ducha właśnie po tym, co też się działo przy tym. Można było to rozeznać. I teraz gdybyśmy wzięli na przykład, jak teraz rozeznać, wszędzie otwierają Biblię, wszędzie z niej czytają, czytają w sumie to samo. Jak rozeznać teraz, którzy to są ci, którzy umarli w Chrystusie i powstali do nowego życia? Kiedyś można było rozeznać, bo ktoś miał Biblię, to znaczy musi być ktoś wierzący, bo groziło za to w niektórych czasach i kara śmierci. Teraz można mieć Biblię i za to nie grozi kara śmierci, a więc w sumie w wielu miejscach otwierana jest Biblia, to gdzież jest teraz prawda, gdzież jest to rzeczywiście, o czym to Słowo Boże mówi. Dlatego Jezus to przemieszcza i mówi, kto ma Słowo moje, kto zachowuje Słowo moje, ten śmierci nie ujrzy na wieki. Nie ten, kto ma Biblię, ten nie ujrzy śmierci na wieki. A więc Jezus przemieszcza to, że to musi być widoczne, to Słowo musi być widoczne w człowieku, aby można było świadczyć, że ten człowiek śmierci nie ujrzy na wieki. Paweł później pisze, że to Słowo ma być zapisane w sercach naszych przez Ducha Świętego i to Słowo zapisane w sercach naszych, gdy my żyjemy tym Słowem, świadczy o tym, że wyszliśmy ze śmierci do życia, gdyż to jest Słowo żywe. Więc już teraz nie to, że Biblia wszędzie jest otwarta, więc u nas też tak mówią, u nas też tak mówią. No jak mają mówić inaczej, skoro czytają tą samą Biblię? Ale przemieszcza się to w ten sposób, czy oni żyją w ten sposób, jak to Słowo Boże mówi. I tu mamy już rozróżnienie Kościoła i tych, którzy tym Kościołem nie są.
Kościół żyje Słowem Bożym, podczas gdy wszetecznica nie żyje Słowem Bożym. Tak jak faryzeusze uczeni w Piśmie nie żyli Słowem Bożym, ale znali Słowo Boże i mogli mówić, a przecież tak napisano, czy inaczej napisano. A więc mamy jedną rzecz, o której trzeba wiedzieć, że kto w kim mieszka Słowo Boże, ten śmierci nie ujrzy na wieki. Jezus Chrystus mówi to w ten sposób też, że kto wypełnia Jego rozkazy, ten Go miłuje. I w tym On będzie wraz z Ojcem mieszkał. A więc znowuż, kto wypełnia Jego słowo, ten jest Jego. A jeśli Jezus mieszka w tobie, we mnie, to wyparta jest śmierć, bo w nas zamieszkało życie, a życie jest nie do pokonania przez śmierć. A więc kto w kim żyje Chrystus, ten jest zwycięzcą nad śmiercią. Śmierć nie oddzieli tego człowieka od Boga. Ani śmierć, ani głód, ani chłód. Nic nas nie oddzieli od Boga. A więc nie samo posiadanie Biblii, czy wiedza biblijna powoduje to, że człowiek opuścił strefę grzechu i śmierci, tylko życie prawdą biblijną pokazuje, że człowiek opuścił strefę śmierci i grzechu. W pierwszym liście Jana jest napisane w ten sposób, że w drugim rozdziale od trzeciego wiersza, a z tego wiemy, że go znamy, jeśli przykazania Jego zachowujemy, kto mówi znam Go, a przykazań Jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Lecz kto zachowuje słowo Jego, w tym prawdziwie dopełniła się miłość Boża. Po tym poznajemy, że w Nim jesteśmy. Kto mówi, że w Nim mieszka, powinien sam tak postępować, jak On postępował. A więc to jest rozróżnienie. Nie ile mam przykładów biblijnych, a ja mam takie i takie i takie. W porządku, bardzo dobrze, świetnie. To jest naprawdę bardzo cenne i ważne, żeby jak najwięcej kopać, szukać, sprawdzać, ale po to, żeby tym żyć. Bo Jezusowi chodziło o to, żeby te słowo mieszkało w nas, żeby ono było przemieszczone w jak najlepszym rozeznaniu do naszego wnętrza. Duch daje też i wejrzenie, i rozeznanie. 3:14 to jest z pierwszego listu Jana. My wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do żywota, bo miłujemy braci. Kto nie miłuje, pozostaje w śmierci. A więc znowuż nie posiadanie Biblii, ale miłość jest pokazaniem, czy my opuściliśmy śmierć, i żyjemy dzięki Jezusowi, czy nadal jesteśmy po stronie śmierci. To jest bardzo ważne. Prawda oświetla drogę człowiekowi i człowiek jest w stanie, rozeznawszy, że błądzi, wrócić do Pana i przyjść do życia i skorzystać z życia. Ale jeśli prawdę nie pozna człowiek, to co mu rozświetli tą jego ciemność, w której chodzi i myśli czasami, że jest w porządku, że jest dobrze, jest tak, jak być powinno. Chodzimy tu, czy tam do synagogi, czy tam do jakichś innych miejsc. Jednakże Pan jest prawdą i mówi prawdę. I dobrze jest, kiedy my rozeznajemy prawdę według tego, co mówi Jezus, nie dając się oszukać, tak jak dali się oszukać faryzeusze i uczeni w piśmie. Mamy przecież prawdę, my znamy przecież, ale nie znali jej wcale. Pomyśl ty, czy masz Biblię, czy masz życie według Biblii. Bo to jest bardzo ważne, to jest wielka różnica. Mieć Biblię, a żyć według Biblii. To jest ten przejście poprzez śmierć do nowego życia. Jeżeli tego nie ma, to szybko do Pana. I to jak najszybciej, bo nie wiesz, kiedy umrzesz. Do Pana i do Niego przyjść i pokutować z tej swojej niechęci do Jego słów, bo ludzie czytają Biblię, ale są niechętni, żeby żyć Biblią. Pokutować z niechęci, On wysłucha, On pomoże. Tylko trzeba być prawdziwym, prawdziwą. To jest najważniejsze. Po to jest Słowo Boże, że jak Jakub pisze, jest jak lustro, w którym my się przeglądamy, ale wielu później szybko zapomina, co tu było w sumie, o co tu chodziło i dalej idą swoją drogą i czują się bezpieczni. Ale to na ziemi jest niebezpiecznie iść złą drogą, bo jest tylko jedna droga, która prowadzi do Boga, do wieczności. To jest przez ciało Chrystusa, a więc nie możemy iść w życiu wiecznym, będąc martwi. Musimy umrzeć dla grzechu, aby iść w życiu wiecznym, aby iść drogą do domu Ojca. Tą drogą idą żywi. Żywi w Chrystusie. Kto ma Syna, ma żywot. W kim mieszka Syn, w tym mieszka życie. A kto nie ma Syna, nie ma żywota. Nie może iść przez Syna do Ojca, bo jest nadal martwy, żyjąc w grzechu. Później dalej 4:8. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. Kto nie, a kto tak? Kto miłuje Boga? W tym mieszka Bóg, bo Bóg jest miłością. A w kim mieszka Bóg? W tym mieszka wieczność, mieszka życie wieczne. A więc znowuż widzimy, że ta sprawa jest dla nas otwarta, jest prawdziwa, tylko my musimy być ludźmi, którzy rozumiemy. Przejść ze śmierci do życia to nie przejść z niewiedzy do wiedzy, to przejść ze śmierci do życia.
Ja mogę wiedzieć, co jest napisane w liście do Rzymian, ale mogę nie korzystać z tego, co jest napisane w liście do Rzymian. Mogę wiedzieć, co jest napisane w tym czy w tamtym miejscu, ale mogę z tego nie korzystać. Albo korzystać i wtedy jest to prawidłowe. O tym mówił Jezus. Kto przyjmuje i zachowuje, ten wydaje owoc. Ale kto tylko słyszy i nie połączy tego z wiarą, tym się nic nie wydarzy. Ludzie są pyszni, dumni, aroganccy, bo myślą sobie, że mają rację. Każdy, który nie trwa w miłości, jest w śmierci. Jaka to racja? Ludzie myślą w ten czy inny sposób. Kiedy ludzie nie żyją Słowem Bożym, już są w grzechu. Kto nie wypełnia Słowa Bożego, grzeszy. Ojciec powiedział, to Syn mój umiłowany, Jego słuchajcie. To jest potwierdzenie, że Jezus jest właśnie tym kimś. Tu jest napisane, że Bóg uwierzytelnił, że to jest Jego Syn, że te wszystkie znaki, które towarzyszyły Jezusowi Chrystusowi, mówiły o tym, że On to jest i nie będzie już innego. Pamiętacie, jak Jan posłał i mówił, czy to jesteś ty, czy ktoś inny ma przyjść? Jezus wtedy powiedział, idźcie, powiedzcie Janowi, co widzicie. Wypędzał demony, uzdrawiał chorych, wzbudzał z martwych. Kiedy Samarytanka powiedziała, gdy przyjdzie Mesjasz, On powie nam wszystko o nas. Jezus mówi, ja jestem nim, a więc Jezus mówi do niej, jestem tym Mesjaszem. Nie będzie innego, a więc nie przyjdzie jakiś inny Mesjasz, który przyniesie jakieś inne słowa, inne prawdy i my dopiero wtedy, kiedy przyjdzie ten kolejny Mesjasz, to my zaczniemy rozumieć, że coś trzeba więcej zrobić w tej sprawie. Nie, to jest jeden Mesjasz, już drugiego nie będzie Mesjasza. On nie przyjdzie już później, żeby umierać za grzechy swoich, tylko on przyjdzie po swoich, którzy umarłszy dla grzechu, żyją dla sprawiedliwości. Potraktujmy to bardzo poważnie, bo od tego zależy, gdzie będziemy. Tu nie wystarczy wiedza biblijna, nie wystarczy posiadać Biblię. Tu albo się żyje tym słowem, albo się nie żyje. Jeśli się nie umrze dla swego ja i swoich pomysłów życiowych, to się będzie żyło dalej tak, jak się żyło. Trochę może z wiedzą lepszą czy czymś, ale dalej nie będzie to samo. Ale jeśli się umrze, to wtedy nowe życie Chrystusa to jest piękne życie. Pamiętacie? Kolejny raz, bo to jest takie chyba jedno z wiodących, że Jezus miłuje tych wszystkich, którzy doszli do tego samego przekonania, że skoro On umarł, to wszyscy umarli, aby nie żyć już dla siebie, ale żyć dla Niego. W ten sposób jak On. A więc mamy rozwiązanie naszych problemów, wszystkich problemów.
Można było powiedzieć, to dlaczego my jeszcze żyjemy, skoro to wszystko tak proste jest? Dlaczego mamy jeszcze tyle swoich problemów, dylematów, zahamowań, blokad, wszystkiego, skoro Jezus przyniósł nam śmierć? A Ojciec umieścił nas w umierającym Chrystusie, abyśmy wraz z Nim i my umarli. Abyśmy nie musieli ginąć, ale mogli nowe życie prowadzić. A więc w sumie Bóg stoi w tej sprawie, jak było czytane, że Bóg udowodnił swoją miłość do nas, kiedy my jeszcze w grzechach żyliśmy, po to, żebyśmy w tych grzechach nie zostali, posłał nam Syna. A więc mamy wspaniałą Ewangelię. Korzystajmy z tego, co wiemy. Pamiętacie Psalm 48, co jest tam napisane? Że Bóg prowadzi nas poza śmierć. To w kim mamy być? W kim mamy być, żeby przejść poza śmierć? W Bogu. A jak możemy być w Bogu? Kto trwa w Chrystusie, ten trwa w Bogu. A więc poprzez Chrystusa trwamy w Bogu. Bóg przeprowadza nas przez śmierć. Oto mamy miejsce naszego pobytu i tego miejsca musimy się pilnować. Ludzie może się pilnują jakiejś religii, czy wyznania, czy czegoś, a my mamy pilnować się Chrystusa. On nas wprowadza w Boga. Przez Niego my mieszkamy w Bogu. A Bóg mieszka w nas poprzez Chrystusa, poprzez Jego śmierć i Jego zmartwychwstałe życie. A więc pomyśl sobie, że filozofia grecka nikomu się na nic nie przydała, jak tylko na to, żeby stracić życie i skończyć jako głupiec, który oniemieje, kiedy zobaczy, że obudzi się nie przy pierwszym zmartwychwstaniu, ale przy drugim zobaczy Jezusa jako sędziego, a nie jako oblubieńca. My mamy korzystać z czasu, który mamy tutaj na ziemi, żeby to słowo nas ożywiało. Ono jest żywe. Nie my ożywiamy słowo, tylko ono nas ożywia. Jeżeli ono wnika w nas, ono nas ożywia dla Boga. Ono wykonuje w nas to, z czym zostało posłane. A jeśli nie będziemy je wpuszczać, to mamy problem. A więc Jezus mówi do nas tak. Spracowani, obciążeni ludzie, którzy się tyle męczycie, żeby osiągnąć żywot wieczny. Przyjdźcie do mnie i weźcie na siebie moje jarzmo, moje brzemię i zobaczycie, że to nie jest tak, jak wy myślicie, że to, co zacznie w was się dziać, okaże się dla was czymś najwspanialszym, co moglibyście tylko sobie pomyśleć, gdyż to Pan będzie czynił w nas to, czego my nie potrafimy.
To jest proste, prawda? Byliśmy związani ze śmiercią, ale Bóg go wzbudził, rozwiązawszy więzy śmierci. A więc kiedy się zwiążemy z Chrystusem, to i dla nas więzy śmierci są rozwiązane. Choćbyśmy umarli, żyć będziemy. W Ewangelii Łukasza, 23 rozdziale, to jest bardzo poważne. Wiecie, my się przyzwyczajamy. W pewnym momencie jest to najgorsze, że człowiek się przyzwyczaja do chrześcijaństwa. To jest najgorsze, że człowiek się przyzwyczaja i później już to życie nie jest jak potok górski, rozpędzony, dający ochłodę innym, czystą wodę, tylko staje się jak taki jakiś stawek zamulony. Coraz bardziej, że się jak napijesz, to pluć zaczynasz, bo czujesz ten jakiś swąd bajora czy czegoś tam. Ale dopóki jest to jak potok, jak źródlana woda, żywa woda, to każdy może się napić, skorzystać i w was to się stanie źródłem wód płynących, a więc w sumie drogocenne. I tu mamy tego człowieka, 23 rozdział od 37. I mówili, jeżeli ty jesteś królem żydowskim, ratuj samego siebie. Był też i napis nad nim, ten jest królem żydowskim. Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, mówiąc, czy nie ty jesteś Chrystusem? Ratuj siebie i nas. Widzicie, myśl człowieka, ratuj siebie i nas. Ten człowiek myślał o tym, żeby Jezus zstąpił z krzyża i ich też stamtąd zabrał i żeby oni mogli wrócić do tego ziemskiego życia. Ten człowiek źle myślał o Chrystusie, to co Paweł pisał, że jesteśmy najbardziej pożałowania godnymi ludźmi, jeżeli patrząc na Chrystusa łączymy go z tym ziemskim życiem. Ten złoczyńca go dokładnie połączył ze swoim ziemskim życiem. Mówi, ratuj siebie i nas. Myśląc o tym, daj sobie jeszcze żyć na ziemi i nam jeszcze daj żyć na ziemi. Drugi natomiast odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy, czy ty się Boga nie boisz, choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Na nas co prawda sprawiedliwie. To jest rzadkość, żeby człowiek się przyznał, że jest sprawiedliwie osądzony na krzyż, na taką śmierć. Ale przecież to za duży wyrok na mnie. Przecież ja nie zrobiłem czegoś takiego, żeby na krzyżu skończyć. A ten człowiek mówi, sprawiedliwie tu jesteśmy.
Na nas co prawda sprawiedliwie, gdy słuszno ponosimy karę za to, co uczyniliśmy. Ten zaś nic złego nie uczynił. I co teraz on mówi? Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do królestwa swego. Wiecie, to jest właśnie to przejście ze śmierci do życia. Ten człowiek zrozumiał, że nie chce już wracać do tego ziemskiego życia. On chce pójść za Jezusem w to niebiańskie. On przejrzał na oczy. I Słowo Boże wniknęło do jego wnętrza i go przekonało, że jest grzesznikiem, który zasłużył na ten krzyż. Wcześniej on tak samo urągał Jezusowi i czuł się niesprawiedliwie osądzony. To słowo wniknęło w niego i rzekł mu, zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. I wspaniale, jeżeli widzisz w Jezusie wieczne życie, to Jezus właśnie po to przyszedł. A jeżeli widzisz tylko, żeby Jezus ci tu pomagał, to pomyłka. On ci pomoże też tu, ale tylko z powodu wiecznego życia. Żebyś nie grzeszył, nie grzeszyła. Gdyby w sumie chodziło o to, gdyby Pan miał całkowicie jakby swobodę działania, czy nie patrzył na nas w ogóle, to wiecie, ile rzeczy by z naszych domów zniknęło? Wracasz do domu, a tam Pan był przed tobą i patrzysz, co to? No właśnie, to. <laughs> Tyle rzeczy jest niepotrzebnych, które powodują, że nie masz czasu dla Chrystusa. Nie masz czasu być z Nim, nie masz czasu zanurzyć się w Słowo, nie masz czasu, by to Słowo zanurzyło cię w tej czystości Chrystusa. Tylko Paweł o tym też mówił, że wśród wrogów krzyża stają ci, którzy myślą o rzeczach ziemskich. A więc często ludzie mówią, ja to coś nie mam czasu normalnie. Jak nie masz czasu? A wcześniej miałeś czas? Miałaś? Jak cię pociągało serce do Pana? Żeby znać prawdę, wiedzieć, jak to jest. I człowiek miał poczucie, że muszę tak żyć, że nie ma inaczej. Ale potem powoli ten potok górski wyhamowuje, wyhamowuje. I potem patrzysz, że to już jest muł, już wody nie widać. Tylko dlatego, że człowiek zapomniał, kto to jest Jezus Chrystus i po co On przyszedł. Pamiętaj o tym, bo to jest bardzo ważne. Ten złoczyńca zrozumiał, słowo wniknęło w jego serce, przyznał się, że jest grzesznikiem, a w Jezusie zobaczył swoje prawdziwe życie. To jest nasze patrzenie na Jezusa. Życie według woli Bożej, życie dla Boga.
Drugie Tymoteusza, list od 8 wiersza. Nie wstydź się więc świadectwa o Panu naszym, ani mnie, więźnia Jego, ale cierp wespół ze mną dla Ewangelii, wsparty mocą Boga, który nas wybawił i powołał powołaniem świętym, nie na podstawie uczynków naszych, lecz według postanowienia swojego i łaski danej nam w Chrystusie Jezusie przed dawnymi wiekami, a teraz objawionej przez przyjście Zbawiciela naszego, Chrystusa Jezusa, który śmierć zniszczył, a żywot i nieśmiertelność na jaśnię wywiódł przez Ewangelię. A więc Ewangelia mówi nam o tym życiu i nieśmiertelności w Jezusie Chrystusie. A więc pomyśl sam, może myślisz w ten czy inny sposób. Zajmij najpierw swoją pozycję. Jaka jest twoja pozycja wobec prawdy, śmierci i zmartwychwstania? Paweł tam, kiedy pisał do Filipian, opisuje, że dla niego wszystko to, co zyskał bez Chrystusa, stało się śmieciem, a to, co w Chrystusie, stało się skarbem. I on chce, aby tych skarbów przybywało coraz więcej i więcej. I to dla mnie też, ciebie. Czasy są takie, że ludzie letnieją. Teraz młodzieńcy, dzieciaki wydają się, jakby byli nie wiadomo kim. Słowo Boże mówi, w czasach końca będą dumni, zawistni, pyszni, rodzicom nieposłuszni. Różne rzeczy mówi o takich, którzy będą w dzisiejszych czasach. Żyjemy w czasach właśnie takiego postępowania, takiego działania. A przecież przykazaniem Jezusa jest zupełnie co innego, Biblia co innego mówi. A więc ilu ludzi jeszcze żyje według Biblii? Myślą sobie, że wiedzą, gdzie jest prawda, a tak naprawdę nie wiedzą, bo nie znają Jezusa. Lepiej, żeby poznali Jezusa i żeby Go się trzymali, a On ich nauczy, jak szanować starszych, jak słuchać się, jak być wiernymi, jak miłować bliźniego. To jest Jezus. On przyszedł zbawić, a nie czynić różnych rzeczy, które wydają się człowiekowi, że wie najlepiej. Księga Objawienia, 14 rozdział i 13 wiersz. I usłyszałem głos z nieba mówiący: napisz, błogosławieni są odtąd umarli, którzy w Panu umierają. Zaprawdę, mówi Duch, odpoczną po pracach swoich, uczynki ich bowiem idą za nimi.
Uczynki ich bowiem idą za nimi. To jest czymś bardzo, bardzo, bardzo ważnym. Uczynki idą za nimi. I w Księdze Objawienia, 20 rozdział, od 4 wiersza. I widziałem trony i usiedli na nich ci, którym dano prawo sądu. Widziałem też dusze tych, którzy zostali ścięci za to, że składali świadectwo o Jezusie i głosili Słowo Boże, oraz tych, którzy nie oddali pokłonu zwierzęciu ani posągowi jego i nie przyjęli znamienia na czoło i na rękę swoją. Ci ożyli i panowali z Chrystusem przez 1000 lat. Inni umarli, nie ożyli, aż się dopełniło 1000 lat. To jest pierwsze zmartwychwstanie. Błogosławiony i święty ten, który ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nimi druga śmierć nie ma mocy, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i panować z Nim będą przez 1000 lat. I potem dalej będzie historia, a potem sąd, a potem już nowe niebo, nowa ziemia, wszystko nowe. Pamiętaj, to jest prawda. To jest prawda. Nie jest prawdą to, co myślisz. Prawdą jest to, co mówi Słowo Boże. Nie jest prawdą to, co uważasz. Prawdą jest to, co jest tu napisane. Tego się pilnujmy. Poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Twój los to jest los człowieka. Złoczyńca wygrał bitwę na, można powiedzieć, na <laughs> ostatnich metrach swojego życia. Ale pięknie wygrał. Wśród szyderstw wobec Chrystusa on wyznał, że w Nim ma swoją nadzieję. Jezusem będą wzgardzać ludzie, ale to jest twoja nadzieja i moja. Nie wstydźmy się Chrystusa, wstydźmy się życia bez Chrystusa. To jest dla ciebie i dla mnie najbardziej ważne. Amen.